Jablonec nad Nisą, Pivovar Volt. Nieznany mi wcześniej, więc to jest moja pierwsza przygoda z piwami Volta. No jak widzicie, jest możliwa ochutnawka. Pytałem tutaj pana barmana, czy jest możliwość wybrania sobie piw, bo trochę ich jest. Pan powiedział, że sam przydziela piwa, więc z tego co widzę na karcie nie polał mi jedynie osiemnastki Double IPA, czyli już widzicie, że tutaj coś z nowej fali będzie. No i faktycznie przelecę Wam szybko nazwami, co jest na karcie, albo nie, to będzie może w spisie. Więc zaczynamy od tego, będę się musiał odwracać, bo jak widzicie nie ma nic tutaj napisane na desce, więc zaczynamy starter. Zaczynam od startera 9 APA, czyli coś podobnego jak wczoraj we Frydlandzie. Bardzo mnie to cieszy, że takie niskie woltaże i nowa fala, czyli dziewiąteczka. Tak jest. Jest chmiel bez w ogóle dwóch zdań. Bardzo przyjemny aromat, cytrus, żywica. Super. O, i goryczka konkretna. Bardzo mi to przypomina to wczorajsze piwo. I od razu je przekazuję Marlenie, bo Marlena tutaj z tyłu też czeka właśnie na startera. A ja przechodzę już do kolejnego, czyli Iskra Leżak, klasyka 11. Marlena mówi, że fajne. Nie słychać Marleny, bo ja mam mikrofon.
Ne, <laughs> jsem čekala, kdy se zeptáš.
11.
Ne, toho neznám.
Masła nie ma, siarki nie ma. Naprawdę tutaj wszystko elegancko, chociaż bardziej po słodowej stronie niż po chmielowej. O, bardzo fajna goryczka. W ziołowym typie, wytrawne piwo, bardzo rześkie, eleganckie.
Podívej, skleníku, ale moje ruce tam. Jako. Podívej, já jde,
Bardzo przyjemna jedenastka. Lecimy, lecimy, bo sporo do spróbowania.
Já jsem ti posílala fotky.
12 Elektron, New Zealand Pale Ale.
Nemám tam fotky.
A, jeszcze Alko. Starter miał 3,5.
Smysl.
Tak.
Nemám nic.
Iskra miała 4,3, a Elektron New Zealand Pale Ale 5%.
Ne, já nemám WhatsApp.
Wow.
Tyhle ty fotky jsem neviděla a já nemám WhatsApp.
Bardzo przyjemny aromat. No, jestem zaskoczony tą nową falą. Naprawdę jest i aromatyczna.
Tam tě mám.
Także tutaj nie ma nic udawanego.
No to jo, jenomže já si nepamatuju, to jsem si možná kdysi dělala, já se nepamatuju heslo vůbec. Ale já tam nechodím, protože já nemám.
Goryczka jest. Taki dosyć wyraźny grejpfrutowy posmak.
Úplně ten pohled.
Kurczę, fajne. Ta nowa fala naprawdę bardzo okej. Bardziej pozytywnie nawet niż jak kojarzycie we Frydlancie.
Je hrozně podobný.
Dobra. Mamy obecnie 14 zesilować IPA i to jest znowu to samo co we Frydlandzie, czyli dosyć głęboki bursztyn.
Tak já nemám paměť
Widocznie w Czechach IPA to jest IPA w podejściu angielskim, absolutnie nie amerykańskim.
A když bych teď chtěla WhatsApp nebo Instagram, cokoliv, tak já už nemám paměť na to.
Tak jest.
Jo.
Jo, takže a já si teď chci právě
Karmelek, ciasteczkowość, melanoidyna, trochę landrynki
koupit do konce roku nebo nějak prostě nějaký to.
i taka lekka nawet żywica jest.
Tam jakoby právě jako na to, jenomže nejhorší je, že já ho sice mám, ale já si nepamatuju heslo zase.
Bardzo wytrawne, bardzo suche w posmaku.
Vůbec jako a to se mi dělalo
Na szczęście nie jest słodkie. Te ciasteczkowe akcenty z zapachu nie są obecne w smaku. Karmelek też w smaku bardzo, bardzo nieobecny. Do wypicia. No i zostało nam z tej naszej deseczki 16 Blackout w typie Stout i on ma, słuchajcie, 6,5, czyli wow. Tutaj żadnej laktozy się nie można spodziewać, bo tak jak mówię, uczciwie odfermentowane. 16, 6,5 jest ok.
A prostě mi tam stále
Mleczna czekolada. Mówiłem, że laktozy nie ma, ale to nie jest to same. Albo kawa z mlekiem też ewentualnie.
Davida a
Nisko nasycone.
dávej ven.
Paloność dosyć wyraźna, więc ciekawe, że ten dosyć spolegliwy aromat właśnie mlecznej czekolady, kawy z mlekiem jest skontrowany taką dosyć wyraźną palonością w smaku. Słuchajcie, bardzo ciekawe rzeczy, bardzo ciekawa deska. Nowa fala w bardzo dobrym wydaniu, więc Pivovar Volt z Jablonca nad Nisu naprawdę bardzo fajnie się sprawdza w próbkach, a na pewno za chwilę wrócę w pojemności większej. No, hałas jest, wiadomo, w piwnicy, jak to w piwnicy, jest gwar, jest tumult, jest hałas, ale może jeszcze wyjdziemy na zewnątrz, bo na zewnątrz, słuchajcie, jest w ogóle plaża, molo i małe jezioro, więc obłęd, nara. No i zobaczcie, tak się prezentuje Pivovar Volt z zewnątrz, czyli kamieniczka wygląda na XIX-wieczną. No i właśnie to jest to, co <laughs> mi najbardziej podpasowuje w tych browarach czeskich. Dziewiątka APA. No kurczę, super sprawa. Można robić niskowoltażowe, niskobalingowe piwa pełne smaku i z fajną goryczką? Można.
Podejdźmy do tablicy, bo tu jest tablica i jak wziąłem tą ochutnawkę, to sobie trochę nie zdawałem sprawy, że tutaj jest troszkę inaczej. Zobaczcie, jakie są pojemności. Pojemności są 0,2, 0,4, <laughs> czyli tak naprawdę na deseczce wylądowały piwa 0,2, czyli od 19 do 26 koron. No a duże to jest 0,4, <laughs> więc tak to wygląda. No ceny trochę wyższe niż we Frydlandzie, ale to już jest browar zlokalizowany no, w samym mieście. <laughs> Ale zobaczcie, niby miasto, a tak zwana część rekreacyjna, czyli naprawdę bardzo fajna zachradka, bardzo fajny ogródek. No i właśnie ten stawik. Plaża i molo są zlokalizowane w tamtej części, za bardzo tego nie widać. Musiałbym się przejść trochę dalej. O, tak, to molo kamienne, zobaczcie, nie? Niesamowite. W Sopocie mamy drewniane, a w Jabloncu jest molo kamienne. Wow. Marlena już zajęła miejsce na zachradce. Jak ta goryczka, kurczę, czy ona ci nie przeszkadza? Naprawdę jest wyrazista.
Jest wyrazista, ale jest właśnie połączona z tym fajnym takim orzeźwiającym aromatem, więc jest bardzo właśnie orzeźwiający.
I wzięliśmy też drugie, większe, czyli ten New Zealand Pale Ale. Boże, jak ono pachnie. Tutaj są jeszcze takie naprawdę dojrzałe owoce. Taka brzoskwinia, wow.
Mhm.
Fajnie. Świetne piwo. Więc Pivovar Volt w Jabloncu. Okazuje się.
Bardzo sympatycznym miejscem.
Przejdę tutaj, żeby Cię było bardziej słychać.
Bardzo fajnym miejscem się okazuje.
No tym bardziej, że właśnie jest położony w ciekawym miejscu. Na pewno byś na molo chciała jeszcze podejść.
No taki jest plan jeszcze, tak.
<laughs> Tak, tam kilometr na molo. Polecamy, naprawdę Jablonec, Pivovar Volt. Fajne nowofalowe piwa. To jest cały czas rzadkość w Czechach, żeby był browar, który <laughs> większość piw ma nowofalowych, a dziesiątka, jedenastka są tylko dwa z całej oferty. Więc kurczę, naprawdę super sprawa. No, na razie.
Tak, Jablonec nad Nisą, mała errata, to się okazało jednak nie molo. Widzicie, ten kamienny twór to raczej jest zapora do tego sztucznego zbiornika tutaj w Jabloncu. Więc taki fajny stawik zaraz przy browarze. Jest plaża, są kaczuchy. No i to wygląda właśnie jak zapora tego zbiornika. Myślę, że bardziej klimatycznie jest jednak na Zahradce, czyli w ogródku browaru i podziwiać sobie właśnie tą wodę. Jest klimat naprawdę fajnie.